I wyobraź sobie, jak zmieniły się komentarze tych córeczek, kiedy usłyszały, co matki mówią o swoich ciałach. Jeśli matki mówiły pozytywnie o ciałach, to i one mówiły pozytywnie. Jeśli natomiast matki krytykowały na przykład swój brzuch, a wcześniej taka dziewczynka nie miała nic do swojego brzucha i mówiła, że jej brzuch jest w porządku, to potem, gdy słyszała, że matka go krytykuje, zmieniała swoją wersję i mówiła, że jest z brzucha niezadowolona. My sugerujemy się krytyką, co więcej, kodujemy sobie pewien obraz świata poprzez to, co słyszymy w wyniku krytyki. Wyobraź sobie teraz, że siedzisz ze swoim ojcem i oglądacie jakiś film w telewizji i on bezwzględnie ocenia ciała innych kobiet. A ta jest tłusta, a ta jest za niska, a ta tylko skóra i kości, a ta ma wielki nos. Niby tylko to słuchasz jednym uchem, ale w istocie uczysz się od swojego taty, że na miłość, na miłość mężczyzny można zasłużyć tylko wyglądem. I że ten wygląd musi być perfekcyjny, aby jakikolwiek mężczyzna kiedykolwiek cię pokochał.